Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jaka aura będzie w każdej ze sfer, które za chwilę omówię. I już patrzymy, jakie tendencje wystąpią. Już przetasuję karty i już patrzymy. Tak, aura na sprawy zawodowe, gwiazda. Aura ogólna na sprawy finansowe, rycerz mieczy. Aura miłosna, czy mamy, czy nie mamy kogoś, tak? Aura na sprawy rodzinne, kochankowie. Ogólna kwestia zdrowia, czyli to jest ten dodatkowy aspekt, który będzie łączył się z tygodniówkami. No i z czym będę się zmagać, tak, jeśli chodzi o ten miesiąc. Królowa Pucharów. I już patrzymy, jeśli chodzi o aspekt aury zawodowej, jest to gwiazda, wskazuje, że będzie coś wspaniałego się działo w naszym życiu, spełnią się nasze oczekiwania, awans, otrzymanie dobrych wiadomości, zabłyśnięcia w odpowiednim momencie. Generalnie coś dobrego powinno się tutaj wydarzyć, a więc spełnią się nasze marzenia. Oczywiście czasami przy tej karcie mówi się, że no uważaj, o czym marzysz, ale generalnie jest to bardzo pozytywna karta. Może być też na przykład spełnienie marzeń dotyczące odejścia z jakiegoś miejsca i otrzymania wiadomości dotyczącego nowego, innego, lepszego, no i spełnienia w tym sensie właśnie naszych marzeń. Dalej, aura finansowa, rycerz mieczy. Miesiąc ten będzie nerwowy, trudny, będzie wymagał nas błyskotliwych, radykalnych, szybkich posunięć, cięć i tak jakbyśmy musieli o te pieniądze troszeczkę zawalczyć. Może też ktoś nam przeszkadzać w tym, bo rycerz mieczy wiąże się z osobą, która może tutaj nam przeszkadzać. Dalej, aura miłosna, tak, król denarowy, obojętnie czy kogoś mamy, czy też nie. Musimy się zmierzyć, czy zmierzymy się z tym, że odczujemy wygodnictwo kogoś z otoczenia. Może to dotyczyć miłości, którą mamy, a może być tak, że kogoś poznamy, czy będziemy poznawać takie postaci, które raczej będą materialistycznie, konkretnie, ale też i wygodnie podchodzić do sfery uczuć. Dalej, rodzina, kochankowie. W kwestiach rodzinnych czeka nas jakiś trudny wybór. Cokolwiek to będzie znaczyło, powinniśmy kierować się sercem, miłością, wyrozumiałością, empatią. No i jeśli czujemy, że powinniśmy do kogoś zadzwonić, naprawić jakiś problem, to to robimy. Natomiast jeśli coś wzbudza negatywne emocje, powinniśmy dokonać wyboru na nie i wycofać się w tym czasie.
Dalej, ogólny problem zdrowotny. W tendencji musimy zwrócić na kolana, kości, stawy, tutaj mięśnie, bóle mięśniowe, zadbać o odpoczynek na pewno w tej ogólnej tendencji, chociaż nie jest to zła karta, ale jednak stany zapalne, stany podgorączkowe mogą wystąpić, no i z jakiegoś powodu wypoczynek, ruch będzie mieć też znaczenie. No i z czym możemy się zmagać? Królowa Pucharów. Jest to specyficzna karta, bo właściwie nie jest negatywną, tak? Ale zmaganie może dotyczyć w kwestii pomocy komuś, czemuś i możemy się zmagać, czy właśnie okazać komuś to serce, czy też nie. Ktoś może jakby wzbudzać określone emocje i to będzie aspekt podstawowy w tym miesiącu. Trzymajcie się, pozdrawiam i idziemy dalej. Idziemy do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczymy, jak aura danej sfery wpłynie na Was i co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że układ się spodoba, jakby co piszcie. No i już patrzymy, drogie osoby spod znaku byka, jakie aury tutaj będą omawiane. Pierwsza aura zawodowa, tak? Piątka denarów, finansowa, pustelnik, miłosna, rycerz denarów, rodzinna aura, tu się pokazuje 4 denary, ogólny problem zdrowotny, tak, uzupełniający układy oczywiście tygodniowe, to 6 pucharów i z czym możemy się zmagać, czym będziemy się zmagać, 10 denarów. No i już patrzymy, aspekt zawodowy pokazał się w piątce denarów, może nas czekać zmiana, tak, strata, niepowodzenie, zmniejszenie ilości godzin, po prostu zmiana układów, ale też jest w tej karcie nadzieja, czyli jeżeli nawet coś się wydarzy negatywnego, dojdzie do jakiejś zmiany, to będzie coś też do użycia, do odnalezienia, tylko to musimy odnaleźć się w dobie jednak innej kondycji psychicznej, bo coś będzie pod ręką, tak? Znajomość, jakaś sytuacja, możliwość. Tak więc jest to karta specyficzna, bo z jednej strony tak, aura może być jakiejś straty, poczucia straty, niesprawiedliwości, a z drugiej strony pomocy i odrobienia nawet tej straty, albo w ogóle zmiany takie na tyle, żeby to nie było takie trudne dla Was. Dalej, aura finansowa, pustelnik. Możemy się czuć lub w ogóle chcieć oddalić w kwestii finansowej od innych. Możemy być zdani na siebie, bo tak los zadecyduje, lub po prostu sami będziemy chcieli sobie z czymś poradzić.
Aura miłosna, rycerz denarów, bez większych rewelacji, to znaczy to jest taka karta, że jakby jeżeli nie mamy nikogo, no to po prostu będziemy poznawać, tak? Ale nic jeszcze się takiego konkretnie nie wydarzy, możemy budować znajomości, ale jeszcze może nie być to ta aura miłości. Natomiast jeśli kogoś mamy, no to po prostu będziemy kontynuować relacje, tak, na starych, utartych zasadach. Aura rodzinna, 4 denary. Tutaj relacje z bliskimi mogą być zablokowane przez pieniądze, przez chytrą i skąpą osobę i możemy w ogóle mieć problem przez jakiegoś skąpca w rodzinie. Dalej, ogólny problem zdrowotny, szóstka pucharów, karta aspektów hormonalnych, problemów zdrowotnych związanych z czymś, co jest przekazywane z pokolenia na pokolenie. Zwróćmy uwagę na nerki, podwójne narządy, układ przemiany wody w organizmie, hormony, no i coś może wracać, tak, bo karta powrotów jakichś po prostu z przeszłości. No i ogólne zmaganie, 10 denarów, jakieś sprawy jednak rodzinne, majątkowe, rodzinne, gruntowe, z domem, z ziemią, podjęciem jakiegoś kredytu na przykład może być tutaj problematyczne, ale to jest też w obrębie właśnie rodziny i naszego otoczenia. Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy dalej do osób spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie, już patrzymy, drogie bliźnięta, co u Was. Bardzo dziękuję, że jesteście. No i zapraszam na horoskop miesięczny. Zobaczymy, jak aury zadziałają w przypadku pewnych kategorii i jak to będzie tutaj funkcjonowało. Już patrzymy, czyli tak, aura na sprawy zawodowe, 4 miecze. Na finanse, 6 pucharów. Zobaczmy, aura miłosna, władca, sprawy rodzinne, 5 buław. Ogólne tendencje zdrowotne, uzupełniające układy tygodniowe, czyli rycerz pucharów. No i z czym możemy się zmagać? Karta mocy. I tak, 4 miecze na sprawy zawodowe. Niektórzy z Was będą na L4, niektórzy będą potrzebować odpoczynku, bo coś ze zdrowiem może być, tak? Czyli po prostu, znaczy to L4 to jest takie czasami właśnie w kwestii takiej, że losowej, że no musimy przeleżeć i zdrowie rzeczywiście szwankuje. Czasami jest też manipulowane, że po prostu a pójdę tam, bo na L4, bo nie chcę pracować, koniec, tak? I z powodów mentalnych też na przykład nie działamy, tak? No jest to karta zastoju, spokoju, opóźnienia i jakby braku zaangażowania w daną kwestię, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, one po prostu się spowolnią, uśpią.
Finanse. 6 pucharów. Finanse będą związane ze sprawami rodzinnymi, ale i bliskich, także coś z przeszłości. Także jeśli chodzi o finanse, możecie liczyć właśnie na najbliższe, ukochane, ciepłe osoby, bowiem otrzymacie pomoc, wsparcie i nie będziecie musieli się martwić o te pieniądze. Cesarz, władca w kwestiach oczywiście miłosnych, jest to karta dominacyjna. Ktoś tutaj w sferze uczuć będzie dominował lub będziemy spotykać silne, dominujące osoby. Kwestie rodzinne, piątka buław wiąże się z aspektem oczywiście konfliktów, zmagań, szarpaniny. Ktoś może wzbudzić niepokoje. Ogólny aspekt zdrowotny to rycerz pucharowy, coś będzie wracać z przeszłości. Cyklicznie uważajmy na aspekt hormonalny, sprawy kobiece, nerki, przepływ wody w organizmie, no i generalnie coś będzie się powtarzać, tak jakby przewlekłe choroby, przewlekłe doświadczenia. Dalej. Z czym będziecie się zmagać? Moc, może chodzić o silną, ciemnowłosą kobietę, tak, z jej dominacją, narzucaniem woli, ale też możecie być pod wpływem tej osoby, ale zmagania też mogą dotyczyć tego, że trzeba i już powinniśmy zadziałać w kwestii naszych lęków, opanować je, zrobić porządek we własnym życiu i to będzie wyznacznikiem też tej aury na ten miesiąc. Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej.